Witamy Was w 10. jubileuszowej już edycji programu muzycznego Stage4YOU. Jest to program, w którym zespoły oraz samodzielni wykonawcy mają szansę zaprezentowania swojego talentu szerszej publiczności.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сати. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин.
Strasznie mi się podobała, Julka, to twoje bycie na scenie. Nie wiem, czy byłaś zestresowana, jak byłaś, to w ogóle tego nie było widać. Jesteś pewna siebie, wszyscy się tutaj jakby też reagowali na ciebie i na to, co tutaj z nami robiłaś, więc super gratuluję, trzymam za was kciuki.
Życzę wam ogromnego sukcesu, bo obserwując scenę muzyczną polską, brakuje wciąż dobrych literackich zespołów, takich, które nie tylko tańczą, śpiewają, ale które zostawiają taką nutkę refleksji, ale takiego też, tutaj mi Margaret podpowiada oczywiście, ale czegoś takiego lekkości, takiego czegoś, co płynie z radości muzykowania wspólnego i to u was czuć.
Серед моєї хати на мене будеш кричати, бо я вже тобі порвати.
Bo nie ukrywamy, że jesteśmy trochę inni i to zawsze może być odebrane albo dobrze, albo źle. No i się bardzo cieszymy, że to był taki pozytywny odbiór. Myślę, że ten kolor zielony jest takim kolorem nadziei na to, że może kiedyś usłyszy nas szersza publiczność i po prostu uda nam się koncertować więcej i właśnie mieć z tego fun.
Бідолашку погубив любов. A jeszcze jak bardzo dużo jest serc otwartych, jak bardzo dużo tych pozamykanych. O, jak bardzo dużo serc, jak bardzo dużo serc. Jak bardzo
To był bardzo uroczy występ i tym drugim numerem otworzyliście moje serce, bo o tym był ten numer.
Nieraz jakbyście mogli odpuścić sobie, być tak dobrzy i tak idealni na rzecz po prostu bycia i muzykowania, to chyba nie będzie trudne.
Wszyscy ludzie niepodobni w swoim podobieństwie zgodni, wszyscy ludzie otwarte
Na przesłuchaniach dostaliśmy bardzo dużo pozytywnych słów, więc tutaj chcieliśmy jednak też usłyszeć troszeczkę jakichś takich ale co do nas. Tak, konkretnych uwag. I to właśnie dostaliśmy, więc super. No po to tutaj jesteśmy, żeby się czegoś uczyć i rozwijać właśnie nasz zespół.
Wszyscy ludzie, wszyscy ludzie niepodobni. Otwarte.
Jak się poczułeś? Pomiędzy nami są ludzie niewierni, takim nie można zaufać. Kogo tak słuchasz? Hej, ramion i dłoni bezkresny ocean mnie topi, a ja wciąż ci wchodzę do głowy i szukam wołania.
Jeżeli chodzi o całą energię na scenie, o
Cisza zabija bez cienia litości, dlatego nie wołaj pomocy, bo nikt nie usłucha.
waszą energię między wami, wszystko gra tak naprawdę. Muzycznie tak samo wszystko gra. Tylko finalne brzmienie, które powinniśmy dzisiaj dostać, powinno nas rozjechać. No, nie rozjechało.
Macie niesamowitą charyzmę i Kuba, twoja choreografia to jest po prostu mistrzostwo świata, kocham to. I ta twoja taka nonszalanckość, nieraz dziwność sprawia, że ja się czuję normalna i to jest super uczucie.
Mi ręce, kazano mi grać. Nie ma więcej miejsca w piekle.
Młode kapele potrzebują grać jak najwięcej koncertów, widać to po naszym przykładzie na przykład, ale też teledysk też jest bardzo przydatny i też dla młodych kapel bardzo kosztowny, jeśli chcemy go zrobić na bardzo profesjonalnym poziomie, bądź zastosować jakieś fajne dla nas rozwiązania rodem z science fiction Matrixa.
Tam było za głośno.
Kręcę sprężynę z blachy, motyle rozwijają skrzydła. Z czujnikiem metalu każdy cal po calu badają złomowiska.
U was jest wszystko spójne. Jakby to, co robicie, to jak wyglądacie, to jacy jesteście, jakby wszystko się zgadza właściwie, tak? To nie jest tak, że gracie co innego, wyglądacie jakoś inaczej, bo mam wrażenie, że wasze osobowości są też spójne w ogóle z tym, co robicie.
Dzień, gdy dogasa dzień, ja chcę dogonić twój cień.
Dla mnie jesteście po takiej stronie między taką krainą łagodności a hipisowską wioską. Cudowna energia ze sceny.
Biegnę, by dogonić twój cień.
Granie w takim miejscu to w sumie takie moje marzenie to było od dzieciaka, kiedy pierwszy raz tutaj przyszedłem na koncert, więc to na pewno perspektywa zagrania w takim miejscu to tworzy pewien stres, ale to jest ten fajny stres, ten, który motywuje.
Co było, jak mnie to zmieniło? Nadal nie znam siebie i czego mi trzeba, prócz kawałka nieba, tego nie wiem. Chyba kończy mi się tlen.
Bardzo dobry warsztat u każdego z was. Brzmicie znakomicie i rzeczywiście zabrzmieliście, jeśli chodzi o taki tak zwany sound z przodu, najlepiej ze wszystkich zespołów dzisiaj się prezentujących. Natomiast to zespoły, które dzisiaj wystąpiły przed wami, mają tej dzikości, tego szaleństwa, koloru, którego poszukujemy wszyscy w muzyce, w sztuce, odrobinkę więcej.
W tym miasteczku wesołym zgubiłam siebie, a neony pozostały w tle. Pytań wiele do siebie mam. Ciekawe, czy
Ja bym chciała ciebie, Aniu, jakoś ośmielić i zapewnić, że naprawdę jesteś wspaniałą wokalistką. Miałam takie wrażenie, że będąc tam na scenie, ty sama w swojej głowie nie byłaś tego pewna. My to słyszeliśmy.
Ta atmosfera, całe wydarzenie, to na pewno jest dużo doświadczeń i no jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że mogliśmy w czymś takim uczestniczyć. Jak śpiewam sobie sama w domu do pianinka, to jakoś tak nie czuję żadnej presji do tego, żeby być coraz lepsza, żeby być bardziej kreatywna.
Przygasły. W tym miasteczku wesołym zgubiłam siebie, a neony pozostały w tle.
Oni wszyscy mają bardzo dobre skille, ale w byciu artystą trochę chodzi o wykon, wiadomo, ale jednak chodzi o to coś, chodzi o jego wnętrze, chodzi o jakąś duszę, przyciąganie.
Stage jest właśnie, ma taką siłę, że co roku chce nam się to robić. Są zespoły, które chcą wystąpić u nas na scenie, więc moim zdaniem to jest mega kapitał. Więc ja nie widzę w ogóle żadnych przeciwwskazań, żebyśmy się spotkali za 10 lat tutaj.
Chcecie już poznać wyniki, prawda? 3, 2, 1. MISH MASH!
Fajerwerki puszczają, po drugiej stronie pędzisz ty. W garniak ubrany, cały odpicowany, wpadasz na mnie, mówisz cześć. I cały świat wtedy stanął mi. Scenariusz niezły by z tego był na film. Idę na miasto, ludzi jest ciasno, na spacer z tobą raz. Wokół tyle jest gości, a na placu wolności tylko ty i ja. Idę na miasto, ludzi jest ciasno, na spacer z tobą raz. Wokół tyle jest gości, a na placu wolności tylko ty i ja.